Halo, dzień dobry, z tej strony Tomala. Zanim zaczniemy odcinek, chcę rozstrzygnąć konkurs, który ostatnio ogłosiłem na losowanie skina za 1200 V-Bucksów. Zwycięzcą został TGM Dragon, gratuluję, odezwij się do mnie na Discordzie. I również w dzisiejszym odcinku ogłaszam konkurs. Zasady są takie same jak wcześniej, czyli trzeba zostawić komentarz biorę udział plus swój nick z Fortnite'a, trzeba zostawić suba z dzwonkiem, łapkę w górę. Do tego możecie też mnie wspierać w sklepie Fortnite z kodem Tomala. I w dzisiejszym odcinku zajmiemy się tym, jak grać nową pompą w trybie kreatywnym. Jakiś czas temu zrobiłem już o tym film i tam był taki problem, że nie każdy mógł grać z tego względu, że trzeba było mieć możliwość dostępu do customów i dla osób, które nie mają możliwości tworzenia customów, to jest to problem. Więc dzisiaj pokażę Wam sposób, jak grać tą pompą na trybie kreatywnym, nie posiadając możliwości tworzenia customów. Nie wiem czemu, ale nadal Epic nie wprowadził pomp ładowanych do kreatywa. Na pewno jest to jakiś zabieg celowy, ale w sumie ciężko stwierdzić, o co im chodzi z tym. Musimy sobie jakoś radzić i dzisiaj właśnie Wam pokażę, jak łatwo oszukać system, jak wejść do kreatywa tak, żeby ta pompa zawsze Wam dropiła. I wcześniejszą opcją właśnie, tak jak już wcześniej powiedziałem, było to, że wchodziliśmy sobie w kreatywa, wpisywaliśmy sobie customa, dawaliśmy akceptuj, rozpocznij i potem tutaj w trybie play odpalaliśmy i wchodziliśmy sobie do gry, gdzie nikogo nie było. I wtedy po prostu my byliśmy sami, bo jeśli byście tak normalnie weszli, to byście mieli jakieś inne osoby i byłby problem, że te osoby by wam gdzieś tam wchodziły do mapki, więc dzisiaj po prostu zrobimy sobie szybki poradnik, jak oszukać system i jak mieć tą pompę nie posiadając customu. Więc jak już jesteśmy tutaj w lobby, to naciskamy sobie graj i bardzo szybko musimy nacisnąć przycisk zmień. Okay? Wygląda to w ten sposób, że naciskamy hop i od razu zmieniamy. Wskakuje nam to okienko, gdzie tutaj możemy sobie albo stworzyć nowy serwer, albo właśnie dołączyć do trybu dobieranego. Teraz jak mamy już ten tryb dobierany, bo on jest bardzo ważny, to naciskamy uruchom i jednocześnie tutaj musimy nacisnąć akceptuj. Okay? To co nie poprawię. Więc naciskamy tu, hop, akceptuj i jeśli wyskoczy Wam tutaj ta opcja nieuzupełniania, no to znaczy, że zrobiliście to dobrze. No i jesteśmy w kreatywie, tutaj nic się akurat nie zmienia. Tylko tyle, że po prostu mamy jakby tryb dobierania, ale bez innych graczy. No i tutaj już musimy sobie odpalić mapeczkę. Kod oczywiście będzie w opisie do tej mapy. Z drugiej strony, no jak dla mnie stworzenie takiego tutaj lobby, no kreatywa to kozak. Znaczy, osoba, która to zrobiła, to PogChamp, naprawdę. Piękna sprawa, piękna sprawa. Masę godzin, żeby coś takiego zrobić. Dobra, wracamy do tematu. Mamy mapkę, wchodzimy. No i tą mapkę praktycznie każdy zna.
Najlepiej sobie tutaj zresetować budowlę po to, żeby w sejfie wszystko było już porozwalane. No i teraz tutaj sobie wchodzimy i szukamy sobie naszej pompy. Trochę tego jest. No i wracamy i możemy sobie tymi pompami tutaj grać. Więc jeśli mieliście problem z tym, żeby grać tą pompą, żeby sobie cały czas trenować, no to już teraz nawet bez customów, bez gdzieś tam tej możliwości tworzenia swoich gierek możecie wejść do gry i rozpocząć trening na tej pompie ładującej. Trochę czasu oczywiście minęło już, więc niektórzy już są ogarnięci w tym, ale jeśli chcecie nadrobić zaległości, no to tutaj droga wolna. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, jeśli jesteście nowi, nie macie jeszcze suba z dzwonkiem, to możecie zostawić. Zostawcie oczywiście łapkę w górę i zachęcam do wzięcia udziału w konkursie. Z mojej strony to wszystko. Do zobaczenia. Hej, cześć, pa.